Z kogo ty tu masz, Mini? Kogo ty tu masz? Cześć. Otwierasz troszkę oczko, pokaż. No pewnie. Mama się niepokoi, że ja tutaj oglądam. Malucha, tak. Patrzymy teraz na malucha. Zobaczmy. Ojejku. To chyba jest miś panda. Nie pies, tak? Misio mały? Chyba tak. Oczko otworzyła prawe, a lewe to już dobrze ma otwarte. A teraz prawe oczko maleńkie. Jeszcze niewiele widzi, ale zaraz będzie pokaż to drugie, ale wielkie, a to drugie takie małe. A tak wygląda kojec dla naszej mopsiej mamy i maleńkiego szczeniaczka naszej Tekli. Mamy lampę dogrzewającą, żeby Teklunia nie zmarzła. A mama z Teklusią sobie tutaj leży. Widzę, że Teklusia już się najadła. O, najadłam się, tak. No zobaczcie. Przecież to nawet już oczy otwarte. No pewnie. No jaki to duży mops. Jaki duży mops. <laughs> Ej, a gdzie twoja córunia? No proszę, proszę. Och, Boże, Boże, co to za mopsi, małe mopsi, pokaż ty się. Pokaż się, pokaż. Ojejku, co to za mopsi. Cześć, cześć. Tak, maleńkie. Szukasz pewnie czegoś dobrego. Co? Szuka pyszności. Taki malutki mopsik. Coraz większy. O, jak gryzie, ale gryzie. Boże, Boże, co to jest za mopsik? Co to za mopsik? Cześć. Tak, podrapiemy troszkę. Tak, ty śpiochu. Ty śpiochu. Ale śpioch z tego naszego mopsa. Zabawowy mopsik. Zabawowy mopsik. Ty, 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 ty. O ty, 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 ty. Jejku, jakie ma łaskotki. Jakie ma mopsie łaskotki. No pewnie. No co, byś jeszcze pospała? Czy się bawimy? Troszkę się chyba pobawimy, co?
Mopsa. No tak. No tak. No co taka maleńka. O. No śliczny mopsik jesteś. Tekla maleńka. Ojejku. Ojejku. Jaki to mały mopsik. Ojejku. No i kolejny dzień. Zobaczcie, jaka panieneczka. Zobaczcie. No jaka śpiąca. Cześć. Cześć, panieneczka. Cześć, maleńka. No tak, kochany mopsik. Szukasz może mamy? Zobacz, mama już idzie tutaj. Przyszła mama się opiekować, bo mama kocha maleńką, maleńką mopsinkę. Tak, chodź mama, opiekuj się. Tak, dasz troszkę mleczka? Chodźcie, mama da mleczka maleńkiej mopsince. Tak. No tak, połóż się. To weźmiemy tutaj to malutkie mopsie dzieciątko, tak. Chodź, malutkie. Chodź, mleczko się napijesz. Proszę bardzo. Proszę bardzo. O. O, i od razu inna robota. I pijemy mleko. Ale my jesteśmy dzielna mama i córka, no. A kto tu śpi dzisiaj? Duży mops i mały. Zobaczcie, jak zajada. Ale zajada mleko. Pokaż tego małego. Pyszne. Pyszne mleczko. Tak. Pyszne zajadasz. Ogromny ten mops nasz mały. Mały, ale wielki, tak? Grubasek taki zajada mleczko. Wygląda jak misio panda. Tak, jak misio taki, mały misio. Mopsie to są mega żarłoczne stworzenia, patrzcie. Boże, jaka ona żarłoczna. Jaka żarłoczna. Tak, jaka żarłoczna.
Och, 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 zgubiła. Zgubiła. Zgubiła cyca, Boże, jaka żarłoczna. Och, och, och. A ty co, Mini? Wypoczywasz? A Tekla? Zajada. O mało nie urwie tego cyca, tak? O mało nie urwie. O Boże, jaka żarłoczna.